dwa K szesnaście pomogłem dziewczynie, bo chcieli ją zgwałcić naćpani kolesie na amfetaminie. Ja złość trzymam w garści, choć nigdy nie chciałem być złotym rycerzem. Jej przekrwione oczy i świecące szpilki zdradziły mi szybko brak pewności siebie. I tak bardzo nie wiem, dlaczego po wszystkim się bała uchwycić za mą zbitą rękę. Patrzyłem na jej sine usta, choć miała tak drogą sukienkę. Szaliczek z lisiego futra, z Gucci najnowszą torebkę. I chciała zapłacić mi forsą i gdy odrzuciłem, to chciała cieleśnie, a szelmowski uśmiech na jej bladej twarzy wyglądał tak słodko i pięknie. Dałem jej buziaka w czółko i odwiozłem szybko na miejsce. Myśl, że nie zobaczę jej więcej, łamała ciało, nie serce. Dałem jej buziaka w czółko i odwiozłem szybko na miejsce. Myśl, że nie zobaczę jej więcej, łamała ciało, nie serce. Rano się budzę, a w sumie to budzi mnie tu po dwunastej S M S iPhone'a. Czytam dziękuję, choć nieznany numer, nie trudno domyśleć mi się, że to ona. Od razu drugi, bądź dzisiaj wieczorem za piętnaście ósma, a adres to złota. Gdy jestem na miejscu, od razu częstuje mnie tą drogą szkocką na Benjerry Sloda. I wtedy zaczęło się wszystko, od seksu do zwierzeń na antyckich stołach. I było mi wtedy tak przykro, gdy zostawiła mnie później bez słowa. I wtedy zaczęło się wszystko, prysnęło marzenie, by mieć ją w ramionach. I było mi wtedy tak przykro. Dlatego właśnie zacząłem rapować i dlatego właśnie nie umiem już kochać. I dlatego właśnie zacząłem rapować i dlatego właśnie nie jara mnie towar. Mam połowę serca, bo drugą ma ona. I dlatego właśnie zacząłem rapować. Mam myśli popsute, ratują mnie słowa. I dlatego właśnie nie umiem już kochać i właśnie dlatego zacząłem rapować.